Dobry, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki przegląd rzeczy do szkoły z sklepów spożywczych. Bo pojedziemy sobie dzisiaj do Lidla, Lewiatana i, Delek- i do Delikatesów Centrum. E, I zobaczymy, co tam jest do szkoły, ale jeżeli chodzi o takie finalne back to school z rzeczami, które kupiłam, e, które będę miała w szkole, e, to pojawi się ono pod koniec sierpnia lub na początku września, raczej pod koniec sierpnia, a teraz zrobimy sobie taki przegląd i też może Wam powiem, co kupuję, ale na pewno nie wszystko. Zobaczymy, co ciekawego właśnie takie sklepy mają do zaoferowania, jeżeli chodzi o rzeczy do szkoły. No, jak już mówiłem, pokażę Wam, co tam jest i też powiem Wam mniej więcej, co kupuję, ale finalne back to school jeszcze się pojawi. Także jako pierwszy sklep zapraszam Was do Lidla. Można już nabyć zeszyty z Lidla. Czyli zeszyty z Lidla już są. Tutaj mam takie Oxforda za cztery czterdzieści dziewięć. Sporo takich piórników. Mam tu również zeszyty do nut z Oxforda. Mam też zakreślacze i inne mazaki z Bika. Mam tutaj też takie fajne zeszyty z Oxforda, które mają tutaj też takie na dwie kartki, takie przegródki za trzynaście złotych. To w sumie tyle, bo jeżeli chodzi o zeszyty, nie ma ładnych, oprócz tych z Oxfordu. Także jeżeli chodzi o podsumowanie Lidla, to też chcę sprostować, że na pewno rzeczy się będą pojawiały i będzie ich jakby coraz więcej. Ale ogólnie plus jest za to, że było dużo zeszytów z Oxforda, ale minus za to, że jeżeli były inne zeszyty, to były już z takimi wzorami w kotki czy autka, czyli takie bardziej mi. Nie było takich zeszytów, wiecie, takich ładnych, jakieś lekkie wzory czy coś, także to jest na pewno. Były jakieś długopisy z jakiejś firmy, w sumie jakieś zakreślacze, korektory to było, ale klei nie widziałam, także w sumie może są, ale ich po prostu nie widziałam. Ale na pewno z biegiem czasu, bo dopiero dzisiaj mamy dwunastego sierpnia, kiedy to nagrywam, będą dochodziły te rzeczy. E, także no. E, a co kupiłam dokładniej na razie w Lidlu, pewnie jeszcze będę dokupywała, zobaczycie dopiero w holu zakupowym, także wyczekujcie. No a teraz przechodzimy do Lewiatana. Tu już jest w ogóle w Lewiatanie dużo większy wybór wszystkiego w sumie. Jest to długopis, który chciałam sobie kupić, tylko że odpakowany już, także o, nie wiem, czy widać, ale był... Aha, to jest nowy, dobra, to bierzemy. Myliłam się, bo ten jest jakby odpakowany, także biorę na pewno ten. Dużo długopisów i w ogóle. Też są cienkopisy w różniutkich kolorach. Różne kredki i mazaki. Kleje, jakieś korektory są, nożyczki. Jeżeli chodzi o grube zeszyty, tylko takie są jakby takie bardziej neonowe i z podpisami. Szukam bardziej takich estetycznych, także nie tutaj na pewno. Ale w innym Lewiatanie widziałam, że są, także też pojadę.
Dobra, także jeżeli chodzi o Lewiatan, było dużo więcej rzeczy niż w Lidlu, to na pewno, ale jeżeli chodzi o zeszyty, były jakieś neonki z podpisem geografia, chemia i tak dalej. Także no ja sobie nic nie wybrałam stamtąd, bo nie podobały mi się, ale dużo było długopisów, podkreślaczy, zakreślaczy, ołówków, cienkopisów, także za to jest ogromny, ogromny plus. Kleje, nożyczki, korektory też były, kredki, wszystko, wszystko było. Także na pewno większe zaopatrzenie jest w Lewiatanie niż w Lidla, ale ogólnie w Lewiatanie jest też taki dział po prostu papierniczy, a w Lidlu chyba nie ma normalnie. A no i przepraszam, nie ma tutaj delikatesów centrum, dlatego że byłam tam, ale po pierwsze była tylko jedna taka wąziutka kolumna, gdzie były półka, nie wiem, gdzie były właśnie rzeczy do szkoły. Były tam same jakieś takie, wiecie, w jednorożce i tak dalej. Po drugie było to w ogóle w centrum sklepu, także każdy by mnie widział i słyszał, jakby nie byłoby mnie też słychać na nagraniu. A po drugie tam w sumie ciekawego nic nie było, także nie nagrałam właśnie tamtego przeglądu. Także jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, w którym przeglądamy zaopatrzenia sklepów na rok szkolny, sklepów spożywczych, to zachęcam do polajkowania tego filmu i zostawienia subskrypcji na moim kanale. Em, a inne filmy również z przeglądania sklepów, jeżeli się uda, pojawią się, będą to bardziej takie może, mm, nie wiem, jakiś Action, Pepco, czy po prostu jakieś papiernicze też się pojawi. No i Back to School również się pojawi. Także widzimy się już w kolejnym odcinku i buziaczki!